Latające kolano to była technika, którą użył Kamil podczas swojego ostatniego zwycięskiego pojedynku. W kategorii ciężkiej bardzo często mówimy o skończeniach przed upływem regulaminowego czasu pojedynku. Kamil czterokrotnie wychodził do tej pory do klatki zwycięsko ze swoich walk. Czterokrotnie kończyło się to przed czasem. Były zwycięstwa w pierwszych rundach, były po uderzeniach w parterze, także to wszystko miało już miejsce. Ciekawe, jak Kamil odnajdzie się w zestawieniu z bardzo dobrze dysponowanym, szczególnie w stójce Grzegorzem Cieplińskim, który już pokazał podczas gali FEN 21, że faworyzowanego, większego, silniejszego Marcina Sianosa potrafi pokonać kilkukrotnie go, wstrząsając swoimi mocnymi uderzeniami. Ten lewy prosty pamiętamy do dzisiaj. Ciekawe, jak z tym wszystkim poradzi sobie Kamil Minda. Kamil Minda ma już swoje lata, ale tych pojedynków zawodowych zbyt wiele nie ma. On mówi, że najlepsze dopiero przed nim, a patrzy na mocno obsadzoną kategorię ciężką Federacji FEN i zdaje sobie sprawę z tego, że jedno, no kto wie, może drugie zwycięstwo może mu tu otworzyć drogę do czegoś wielkiego. Paweł Jóźwiak już dzisiaj powiedział, że na zwycięzcę tego pojedynku ma pomysł. Ma pomysł jeszcze w tym roku, żeby go zrealizować, także jeżeli tak faktycznie będzie, to kto wie, może Kamila zobaczymy podczas drugiej walki w 2020 roku również. Kamil, jest stresik czy nie ma stresiku? Powiedz, jak to jest, bo troszeczkę czasu minęło od twojego ostatniego pojedynku, o którym wspomniałem już dwukrotnie dzisiaj. No takie walki chce się oglądać i trzeba przyznać, że jak kończymy coś latającym kolanem, no to działa na wyobraźnię i kibice sobie po prostu troszeczkę nadziei wiążą z twoim występem.
Wiesz, stres jest, ale taki właśnie stres motywujący.
Powiedz mi, czy to jest dla ciebie spora szansa, no bo Grzegorz Ciepliński pokazał się już z bardzo dobrej strony podczas walk FEN i trzeba przyznać, że zawodnik, który jest bardzo niedoceniany w naszym kraju, potrafi spłatać figla lepszym od siebie zawodnikom. Oczywiście tylko teoretycznie. Czy to jest stres przed tym, że on może ponownie zaskoczyć? Bo gdzieś tam typowania są różne. Raz ludzie mówią, że to ty wygrasz, raz mówi, że to on wygra, ale to jest pojedynek bardzo bliski.
Tak, jest 50 na 50, ale wielki szacunek dla Grzegorza. Pokonał Brzeskiego, pokonał Sianosa. To są takie znane nazwiska, tak? I będę musiał naprawdę dać siebie 100%. I myślę, że będzie to ciekawa walka.
Trzeba naprawdę błysnąć, tak, w tym pojedynku, ale myślę, że to ja wrócę z tarczą.
No to jest pojedynek, który otwiera kartę główną gali FEN 29. To też fajna sprawa, że będziesz mógł się pokazać przed większą publicznością. No i tutaj gdzieś federacja postawiła na to, żeby właśnie panowie, którzy ważą na co dzień po 105, 110, 115 kg, mogli pokazać się no właśnie ludziom, którzy będą chcieli obejrzeć sport na najwyższym poziomie.
Tak, no waga ciężka to waga królewska i wagę ciężką najlepiej się ogląda, znaczy ja tak uważam, że najlepiej tak się ją ogląda, bo to jest kategoria wagowa bardzo widowiskowa, bo tu jest duża waga, duża siła i często po prostu te pojedynki się kończą tak niespodziewanie, a to elektryzuje kibiców. To jest, dodaje takiego pikanterii temu show.
Dobrze, dziękujemy bardzo.